Spontaniczne wideo, <clears throat> ponieważ właśnie przed chwilą ćwiczyłam i przyszła mi do głowy pewna myśl, którą chciałam się z wami podzielić. Tylko spróbuj złapać futro. Chodź tutaj. Chodź tu. Zostaw tego kwiatka. Kić, kić. No chodź szybko. Złaź z doniczki. Nie kop w doniczce. <laughs> Nie złapię dziada. Wiewióreczka, chodź tu. Pokaż się. No chodź się pokaż. Chodź się pokaż, będziesz sławny. Nie? Przyszła mi taka myśl, będąc w tym takim spokoju podczas ćwiczeń, kiedy skupiam się na oddechu i na ciele i leżę sobie na podłodze. Przyszła mi taka myśl odnośnie Jezusa i pewnej prawdy. Może też z tego względu, że rozmawiałam z kimś na temat Jezusa ostatnio trochę. I ja wiem, że ta postać zawsze była dla mnie bardzo istotna i mam nadzieję, że nigdy się to nie zmieni. Nie mogę się skupić, bo mi tu wiewiórka biega. O, złapałam. Cześć, patrzcie, to jest żyrawka. Przedstawiam wam żyrawkę małą. Wiewiórko, żyrawko, lisek. To jest po prostu, tak? Już? Nie będziesz szalał? Nie będziesz szalał? Dasz mi nagrać? Serduszko mu nawala. Bije bardzo szybko. No właśnie, i tutaj chcę powiedzieć, jestem już zmęczona. Okej, będę się streszczać. Ale serduszko mu bije. Właśnie a propos serca. Przyszła mi taka myśl, że Jezus wskazywał na przestrzeń serca i wiele obrazów, jeżeli kojarzycie też takie obrazy nawet z kościoła, które przedstawiały postać Jezusa, Jezus bardzo często jest przedstawiany właśnie jako istota, postać, mężczyzna, który ma tutaj w środku takie promieniujące serce namalowane. I myślę sobie właśnie, że to jest bardzo istotne w tym wszystkim. A o co tutaj chodzi?
To jest moje subiektywne odczucie, myśl, która się pojawiła i nie każdy musi w to wierzyć, nie każdy musi widzieć to tak samo, ale ja to tak czuję, że kiedy on mówił o tym, że nie można mieć dwóch panów i kiedy właśnie wskazywał na serce, to tak jakby chciał nam przekazać być może to, że Bóg jako nasz Stwórca, jako nasz przewodnik komunikuje się z nami bezpośrednio i my możemy usłyszeć tak naprawdę Jego głos poprzez nasze wewnętrzne sumienie, poprzez nasze odczuwanie pewnych rzeczy, odczuwanie. I tutaj chodzi i o sumienie, które mamy jak gdyby wbudowane, że to jest taki nasz wewnętrzny kompas. Ponoć niektórzy ludzie tego nie mają. W każdym bądź razie to jest coś takiego, co nas prowadzi, co instynktownie nam mówi, co jest dobre, a co jest złe. Umiemy to rozróżnić poprzez swoje odczucia, bo kiedy zrobimy coś nie tak, mamy poczucie winy, czyli się odzywa w nas ten wewnętrzny kompas. I tu chodzi też o inne uczucia, które tak naprawdę mówią nam, czy coś jest dla nas, czy coś nie jest dla nas, czy coś nam służy, czy coś nam nie służy. To jest po prostu coś tak jakby wbudowane w nas jako taka mapa, pewnie indywidualna dla każdego, bo każdy będzie odczuwał różne rzeczy inaczej. Jesteśmy inni, jesteśmy różni, nie dla każdego jest ta sama przestrzeń, to samo do przeżycia. I myślę sobie tak, że jeżeli my będziemy szukać tych odpowiedzi w naszym wnętrzu poprzez właśnie nasze serce, i tu nawet nie chodzi o emocje, tylko bardziej o uczucia, to jest duża różnica. O takie uczucia właśnie podszyte sumieniem, taką wewnętrzną mądrością, o odczucia i uczucia. Bo emocje bardzo często są czymś prowokowanym z zewnątrz, czymś, co wynika też z naszych pewnych uwarunkowań, programów. Może się pojawić dużo emocji, na przykład złości w związku z naszymi przekonaniami. I to nie znaczy zaraz, że ta złość właśnie ma być naszym przewodnikiem.
To, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, rozróżnienie może się wydawać na początku trudne, ale kiedy zobaczymy, że są pewne nasze odczucia, emocje dyktowane różnymi przekonaniami i są też te uczucia wewnętrzne dyktowane naszym wewnętrznym kompasem mądrości i sumienia, jeżeli nauczymy się to rozróżniać, to będziemy wiedzieli, za czym iść, tak myślę. W każdym bądź razie pomyślałam sobie o tym, że jest tylko jedno źródło, które nas prowadzi i drzwi do tego źródła są właśnie tutaj. I jeżeli my wsłuchujemy się w to i naprawdę otwieramy się na to i chcemy doznać tego wewnętrznego przewodnictwa, być może można to nazwać Duchem Świętym, który przez nas jakoś przepływa, który nas prowadzi i tak dalej, i tak dalej. Ale to są te drzwi właśnie w nas do tego, kiedy my się na to otwieramy i chcemy to poznać, chcemy tędy iść, to te drzwi otwierają się coraz szerzej. Okazuje się, że tam są korytarze, że są przejścia, że są okna i podpowiedzi przeróżne. Był taki moment w moim życiu, że słyszałam to coraz głośniej i myślę, że do tego zawsze można wrócić. Ja pamiętam, nie zapomnę nigdy tego przełomowego momentu w moim życiu. Myślę, że mogę tak to nazwać, chociaż nie lubię takich określeń kategoryzujących. Ale był taki moment, kiedy siedziałam sobie na łóżku i to był bardzo trudny czas w moim życiu i modliłam się do Niego i zadałam Mu takie pytanie: Jezu, gdzie Ty jesteś? Czemu Cię nie czuję? Gdzie jesteś? Gdzie mam Cię szukać? I On mi odpowiedział, wskazał na to miejsce. Jak zamknęłam oczy i naprawdę chciałam usłyszeć tą Jego odpowiedź, pokazał mi to miejsce, że tutaj zawsze był i jest i będzie, żebym tutaj skupiła się na tym miejscu w sobie. I po czym poznaję, że ta odpowiedź jest tak jakby od Niego, nie tak jakby, że jest od Niego, że jest czymś, za czym mam iść.
Po tym, że ona mnie zawsze zaskoczy. To nie są, tak jak w przypadku, kiedy coś płynie z umysłu i jest jakaś odpowiedź, która jest taka, a tak czułam, że tak będzie, to często jest mylne, to jest po prostu bełkot umysłu. Ale zauważyłam, że kiedy przychodzi odpowiedź, która mnie zaskoczy, która jest taka, o kurczę, a wow, to wiem, że to tutaj jest coś głębszego, że tu warto na to spojrzeć i naprawdę tego posłuchać. Miałam tak wiele razy. W każdym bądź razie, wracając do tematu, wiem, że to, co mówię, jest bardzo subiektywne i no ale tyle. Nie będę nawet chyba dalej tutaj tego tłumaczyć. W każdym bądź razie poczułam dzisiaj coś takiego, pomyślałam sobie coś takiego, że jest jedna droga. I ta droga jakby wyklucza zewnętrznych bogów. I mam tutaj na myśli różnego rodzaju właśnie takie przekazy zewnętrzne. I zaczęło mi się to układać w całość. Czyli w momencie, kiedy my otwieramy się na zewnętrzny świat jako źródło informacji, które mają nas prowadzić i szukamy tej mądrości u innych ludzi, w książkach, że tak jakby w sensie takim, że to nie chodzi o to, żeby nie czerpać inspiracji, żeby nie rozmawiać, żeby nie szukać tej mądrości w rozmowach i tak dalej, i tak dalej. Tylko zaraz Wam powiem, do czego zmierzam. Jeżeli my stawiamy te zewnętrzne przewodnictwo na piedestale, ignorując całkowicie swój wewnętrzny głos, nie będziemy umieli znaleźć tej swojej drogi. Bo nawet możemy sobie nie zdawać, myślę, że większość z nas przez większość swojego życia nie zdaje sobie sprawy z tego, że jest ten wewnętrzny głos, który chce do nas mówić. Ale kiedy my go nie słyszymy i nie zdajemy sobie nawet często sprawy z tego, że on istnieje, szukamy na zewnątrz tych przewodników, tych autorytetów, możemy szukać w książkach odpowiedzi na pytania, kim jestem, co jest dla mnie dobre, co mam robić, czego nie robić. Możemy szukać w gwiazdach, w kartach, w innych ludziach, w guru, w przewodnikach, w nauczycielach i nigdy tego nie znaleźć. I teraz tak, żeby było jasne, ktoś mnie dzisiaj zainspirował do tego filmu, myślę, przynajmniej ta rozmowa. No tak, ktoś. Ale dzięki temu tak mocno do mnie to dociera, że Bóg jest pierwszy i Jego głos ma być pierwszy. A my jesteśmy tak wyjątkowi dla Niego, że On każdemu z nas dał dostęp do tego przewodnika w nas. Chce do każdego z nas mówić. I żeby było jasne, to nie chodzi o to, że mamy całkowicie zamknąć się na świat zewnętrzny, bo co innego jest jak gdyby być w tym świecie, uczestniczyć w tym, rozmawiać z innymi ludźmi, szukać też jak gdyby pewnych wskazówek, inspiracji, jednocześnie mając na uwadze to jako pierwsze, jako najistotniejsze, jako taki filtr, jako punkt wyjścia. A co innego jest stawiać wszystko na zewnątrz na piedestale, a siebie, ten swój wewnętrzny głos lekceważyć. I myślę, że i sama mogę powiedzieć to na własnym przykładzie, że jeżeli my szukamy na zewnątrz, nie ufając, nie znając siebie, nie ufając kompletnie sobie, nie wierząc w to, że my jesteśmy na tyle godni, żeby Bóg dał nam taki skarb, nie zdając sobie nawet z tego sprawy, możemy być bardzo zagubieni. Mamy takie wrażenie, że jesteśmy po prostu mało warci, nic nie warci, biedni, zagubieni i po prostu potrzebujemy ciągle kogoś, czegoś, kto nam pomoże, kto nam wskaże drogę. A kiedy znajdujesz ten punkt w sobie jako podstawę twojego istnienia, żaden zewnętrzny bożek, w cudzysłowie mówię oczywiście, żaden zewnętrzny bożek, żadne zewnętrzne podszepty, książki, cokolwiek, nie zmąci ci tej podstawy. I wtedy, kiedy masz tą podstawę i zawsze odnosisz się do niej najpierw, albo na początku, albo na końcu, po przegadaniu, powiedzmy, tego z innymi ludźmi, znowu filtrujesz to przez to miejsce, przez ten swój wewnętrzny skarb i tego przewodnika, To wtedy te zewnętrzne rzeczy nie są żadnym zagrożeniem dla ciebie. Przestają mącić. I tak naprawdę paradoks jest taki, że wtedy możesz spokojnie na nie patrzeć, obserwować i czerpać też z tego zewnętrznego świata wiedzę, mądrość zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy nie ufasz temu. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że przekazałam wszystko, co chciałam i zrobiłam to w miarę jasno, bo to jest bardzo spontaniczne dzisiaj. Może coś jeszcze dogram. Pa.